Drążek jak oglądałem, kurde.
Lał, nie?
Masakra.
Zresztą Państwo, Bartek bardzo docenia zresztą kolejnego Bartka. Jak Państwo widzą, Bartek, Bartek, tam Bartek. Same najlepsze wyniki. 10 piłek. Dobry bramkarz, prawda?
Bardzo dobry.
Prosił mnie, żebym od tego odcinka go chwalił.
Dobra.
Mówi, że bardzo dobry bramkarz, którego dzisiaj nie ma.
Żeby się nie zmobilizował za bardzo, kurde.
No właśnie.
Po tych słowach.
30 sekund.
Mhm.
Liczba bramek jest najważniejsza, czas jest drugorzędny. Jeśli miałbym ci radzić, to im szybciej, tym lepiej.
Czekam, go! Rozrzuci. Oj, teraz chyba nie zdążę. Go! Nie. Nie, ostatnie! A! Na notę!
Nie jest łatwa, nie jest.
Ale mówiłem, że bramkarz dobry.
Bardzo dobry. Uff. Nie się zmęczyć, ja może za szybko podchodziłem. Mało wpadło, ile? 3, 4? Nie, to masakra.